Stój!
Jeśli matka jeszcze raz mnie uderzy, zabiję ją.
Ona strzeliła do siebie.
My jesteśmy przekonani, że ona się sama nie zabiła.
Mówią na niego Mefisto.
Mefisto. Rzuć broń! Na kolana! Na kolana mówię!
Detektywi. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w ITVN. To będzie wstrząsająca jesień.
Nie wierzę.
Tylko pieniądze się dla was liczą.
Nie pożałujesz?
Kłamcy zostaną zdemaskowani.
Ojciec by się wściekł, że ma syna geja.
Nienawidzę cię!
Oni chcą mnie zabić.
Nie ufaj mu.
Zaszła w ciążę za pieniądze?
A może to ty go zabiłaś?
Wszystko miało być inaczej.
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w ITVN.
Jaki samochód wybrać?
Ekspert motoryzacji Grzegorz Leszko
No ja się tutaj czuję jak boss.
służy fachową radą.
No to w drogę.
W każdym odcinku
Będziemy testowali trzy samochody.
z jednej kategorii.
Samochód użytkowy. Cabrio. Jedziemy poczuć wiatr we włosach. Pierwszy samochód. Za parę groszy sprawdzimy, czy w ogóle jeździ. Seksowna niespodzianka. O, jest mój faworyt.
Z drugiej ręki. Nowy program w niedzielę w ITVN.
Zapraszamy w podróż dookoła świata.